Witajcie, jestem Max Kędzierski, członek D K F u. Na co dzień oglądam śmieciowe kino, no ale raz na jakiś czas trzeba oczywiście wyjść z tej jaskini B-klasowców i pogadać o, cóż no, no po-, poważnym kinie, no bo jak żeby inaczej. No a nie ma innej takiej dobrej okazji jak podczas mm, gali Oscarów. W tym roku mamy w kwietniu, bo mamy taki okres, jaki mamy, no ale lepiej późno niż wcale, jak to mówią. I zajmijmy się tą najważniejszą nagrodą, nie jest to najlepszy film, bo nie byłoby najlepszego filmu tak naprawdę, gdyby nie sam twórca, który mm, pieczołowicie nadzoruje i on kontroluje tutaj wszystko, a czasem nawet jest w stanie dać tutaj swój jakiś, e, pierwiastek, opowiedzieć ciekawą historię. Jest to oczywiście reżyser, także zacznijmy od omówienia nominacji dla najlepszego reżysera. Jest nim Thomas Vinterberg za Na Rauszu, David Fincher za Mank, Lee Isaac Chung za Minari, Chloe Zhao za Nomadland, Emerald Fennell za Obiecującą młodą kobietę. No i słuchajcie, co to są za nominacje. Mamy nawet dwie kobiety reżyserki, a wiemy, że w dzisiejszych czasach kobiece reżyserki dopiero co dochodzą do głosu i to jest bardzo, bardzo na plus. Wreszcie szanuję Akademię, oczywiście z Rikczem. No i te filmy są o tak różnych tematykach. Pierwszy, no to wiedzie prym Frances McDormand za Nomadland, która pięknie wędruje przez świat w pięknych kadrach kręconych na taśmie, mm, filmowej. W drugim, no, mamy dość ciężki i bolesny temat kontrowersyjnie, ale bardzo ładnie przedstawiony w Obiecującej młodej kobiecie. No ale też nie zapominajmy oczywiście o ojcu kina i nie, tym razem wyjątkowo nie jest to Christopher Nolan, a David Fincher z swoim Mankiem i to nie jest tylko laurka dla kina mm, Orsona Wellesa, nie tylko laurka dla mm, jego ulubionego filmu, ale także laurka i podziękowania dla jego ojca, bo to właśnie nie zapominajmy, że sam mm, ojciec Davida Finchera miał pomysł na ten film i to właśnie jego syn, twórca Fight Clubu, o którym nie powinno się mówić, stworzył i przeniósł na ekran po wielu latach swój passion project. No ale przecież też mamy Thomasa Vinterberga z Na Rauszu, który po raz kolejny mm, styka nas z dość ciężkim tematem, jakim tym razem jest alkoholizm. No i wybitny oczywiście Mads Mikkelsen, jak zawsze. No i nie dokonałby tego bez mm, dobrej ręki reżysera. I komu ja bym przyznał nagrodę? No ja bym oczywiście, że przyznał Obiecującej młodej kobiecie za tak dobre lawirowanie pomiędzy mm, kontrowersją, a takim też dobrą teen dramą, poniekąd udaną i dobrą też taką udaną refleksją. No ale czym by te filmy nie były, gdyby oczywiście ktoś, by, ktoś musi je nakręcić. No, omówmy sobie najlepsze zdjęcia.
I jest tak, w tym roku nominację za najlepsze zdjęcia dwa dwadzieścia jeden Oscarów otrzymuje Sean Bobbitt za Judasza i Czarnego Mesjasza, Eric Messerschmidt za Mank, Dariusz Wolski, Polska Górą, za Nowiny ze Świata, Joshua James Richards za Nomadland, Fenomen Papa Michael za Proces z siódemki z Chicago. I kurczę, ja bardzo cenię sobie mm, wolność artystyczną, jaką dostali tutaj twórcy. Zarówno Proces siódemki z Chicago wygląda obłędnie, jak i western Paula Greengrassa, Nowiny ze Świata. Dariusz Wolski, nasz rodak, y, spisał się świetnie, mm, próbując nawiązywać do kina właśnie z westernów, w którym królował dawniej John Wayne przemierzający prerię. Wygląda to naprawdę tak bardzo klasycznie, statycznie. No ale też nie zapominajmy o Judaszu i to właśnie jemu przyznałbym nominację za zabawę kadrami, zabawę ujęciami, za próbę ukazania tamtych lat mm, bardzo modernistycznie, jeśli chodzi o kadry, ujęcia, paletę barw. I to właśnie moim zdaniem Judasz i Czarny Mesjasz powinien dostać. Ale przecież ktoś te zdjęcia musi skleić. I teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, komu ja dałbym statuetkę za najlepszy montaż. Jest nim Ojciec, Nomadland, Obiecująca młoda kobieta, Sound of Metal, Proces siódemki z Chicago. I tutaj krótko, otóż ja sobie cenię montaż, który, bo dobry montaż tak naprawdę to jest święta zasada kina, dobry montaż to jest ten, którego nie widać. Ale również nie zapominajmy, dobry montaż to ten, który potrafi nas zadziwić. I nic nas tak ostatnio nie zadziwiło jak mm, Whiplash. I właśnie tutaj e, Sound of Metal jest tym takim najlepszym przykładem, jak można ładnie mm, przez ujęcia poprowadzić cały film. I to właśnie mm, dobrymi ujęciami i dobrym montażem stał ten film, ale nie tylko, też jakością. No i muszę przyznać, że mamy tutaj całkiem kameralne nominacje. Cieszy mnie e, brak nominacji dla e, Christophera Nolana, bo tym razem się nie popisał, pomówmy się. Ten film wygląda ślicznie, ale no powinien stać bohaterami, a tam kompletnie nie było. Cieszy mnie, jak już wspomniałem, nominacje dla kobiet w Akademii i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że Chloe Zhao, która teraz będzie robić western z Drakulą, będzie wyznaczy trochę nowy nurt dla kina. Także no cóż, no, te nominacje są kameralne, filmy, które poruszają dość ważne tematy i jestem zadowolony z nimi. I to też nie jest tak, że jak wygra inny film, na który ja obstawiałem, to będę zawiedziony. Wszystkie popisały się dobrze jakościowo pod względem zdjęć, ogólnie technicznym, no ale żeby nie było, oceniam ja te filmy tutaj pod względem technicznym, nie jakościowym ani merytorycznym, od tego są inni ludzie lepsi ode mnie.
Także dziękuję za uwagę. Bardzo podobają mi się te mikrofony, czerń i biel, symbolizującą taką równowagę w Akademii, jak yin i yang. I mam nadzieję, że również te nagrody będą zrównoważone, tak jak kolor biały i czarny. Także jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i oglądajcie Oscary, bo będzie tym razem emocje sięgną jak zwykle zenitu i to jest ten dobry czas, w którym celebruje się popkulturę, cały świat patrzy, jak wygrywają ludzie nominacje i otwierają się nowe rozdziały dla kina. Siema.